Dzisiejszy świat jest coraz bardziej złożony, coraz bardziej kompleksowy i ta kompleksowość będzie rosła. Takie jest naturalne prawo rozwoju organicznego, że powstają coraz bardziej złożone, skomplikowane organizmy, również w sensie społecznym. Natomiast dla człowieka kompleksowość oznacza również pewne niebezpieczeństwo dezorientacji, zagubienia, nawet rozchwiania emocjonalnego. Nie jesteśmy w stanie przetworzyć wszystkich informacji, nie jesteśmy w stanie rozeznać po jakimś czasie, co jest ważne, co jest mniej istotne i bardzo dużo osób, myślę, gubi się tutaj, zarówno w życiu osobistym, jak i w życiu dotyczącym działania organizacji. Duchowość jest jak gdyby pójściem w drugą stronę. Naturalnym efektem rozwoju duchowego jest uproszczenie złożoności. Droga duchowa, modlitwa polega na tym, że człowiek przechodzi od takich właśnie poczucia bardzo dużej złożoności do poczucia prostoty, do dojścia do tego, co jest najważniejsze, co jest jednym, co jest nienegocjowalne. I dzięki określeniu tego, co jest tym najważniejszym, człowiek znacznie lepiej później radzi sobie w kompleksowym świecie złożoności. To bardzo silnie przekłada się na relacje z innymi ludźmi, mianowicie na rozumienie też, co jest ważne dla innych ludzi, no raz jeszcze, co jest mniej ważne, co jest drugorzędne, tak żebyśmy się naprawdę koncentrowali na tym, co istotne.